Dzień dobry Państwu. Dzień dobry z Gliczarowa, 17 października 2022 roku. Mało ostatnio wrzucamy, ale to dlatego, że sporo się działo. Ja, jak widzicie, jestem w Gliczarowie, ale jeszcze dziś będę w Zakopanem. Piękny zachód słońca. Zaraz tutaj. Zaraz nam się odsłoni. Owieczki się pasą. No co jest? Podejdziesz tu? Chodź. Co jest? Ale wam fotę zrobię, poczekajcie. A jeszcze może tak. Dobra, idę dalej. W Gliczarowie, proszę Państwa, widok na całe Tatry. Widać Zakopane, widać Gubałówkę, o tam przede mną. Mnóstwo miejsc na takie spacerki jak teraz. Widokowe spacerki. A to miejsce, gdzie mieszkamy, to nazywa się Na Bartkowym Wierchu. A właścicielka to Józefa Skupień i Krzysztof Skupień. I serdecznie Was zapraszam. Warto tutaj przyjechać. Jeśli nie znacie Gliczarowa, to myślę, że Wam się spodoba. O, kotek sobie zapierdziela. Tu piękna willa z grubego bala. I takie widoki, proszę Państwa, dzisiaj. Jak się przyjrzycie, to tam widać skocznię w Zakopanem. Tutaj widać Murzasichle.
Tu Zakopane, a tutaj Gubałówka. Pensjonat u Józi tutaj za tymi drzewami, a po sąsiedzku bacówka z prawdziwymi oscypkami.